Zobacz, nie możesz nic zrobić, no mele to jest do w tej grze. Gratuluję im po prostu, że zrobili dla czarodziejów gierkę, a nie napisali tego.
Nie, nie, on nie używa, bo coś tam wyczytał, że masło jest niezdrowe, on teraz używa majonezu. <laughs> Siema, siema, siema. Oho, zapomniałem picie se nalać, szybko idę po picie. A tu widz na czacie napisał, żebym nie grał w te pałę mele. Kurde, bo dziadek ma live'a. Już tak chyba z 2 godziny czy coś takiego, właśnie gra w tę pałę i on też gra tym mele. Ja w ogóle to też miałem taką fantazję, że sobie pogram tym mele. I dziadek ma zrobionego tego ludzika mele i on tak tam się denerwuje, Jezus. No teraz się trochę uspokoił, ale wcześniej to mówił, że pierdoli tą grę, że niech mu zrefundują kasę, kurwa. I tak dalej. <laughs> Jakiś zwykły poziom, kurwa. Nawet nie z jakimś bossem, tylko że tam jakieś stwory są na mapie. Nie mógł ich zrobić, <laughs> wiedział, że to pierdoli. <laughs>
To jest tak zepsute, to jeszcze jak stoi ta laska na mostku, to nie możesz przejść obok.
O! On znowu tego tygrysa ma złowrogego, złego tygrysa na koszulce. Złowrogi tygrys.
Zobacz, nie możesz nic zrobić, no mele to jest do w tej grze. Gratuluję im po prostu, że zrobili dla czarodziejów gierkę, a nie napisali tego.
<laughs> No zobaczymy, ja będę grał dzisiaj.
Ja stricte chciałem napisać maczugą, wielkiego, silnego gościa, z maczugą do nieba, który nie może nic zrobić.
No mieli, kurde.
Przepraszam, nie tu. Ja bym chciał sobie gamblować, to nawet nie mogę, bo jest ograniczona ilość tych gambli, więc broni też nie możesz sobie zrobić. Chciałbym sobie skraftować, nie ma crafting bencha. No każdy narzeka, mele jest w dół po prostu i nie wiem, bez kitu zastanawiam się w chuj refurda nie zrobić. Nie teraz już, ale kurwa wcześniej.
<laughs>
Jakiej broni nie zrobić?
Kurwa, nie mogę. W każdej grze, w każdej grze.
Nie wiem, no to chciało mi się tego powiem wam szczerze. Faworyzują człowieku inne klasy, mele to dostał do... Jak bierzesz mele, to musisz grać totami albo totemami albo
Jakiś giga specjalista od PoE się wypowie, co on robi źle, bo jestem ciekawy. Ja nawet nie wiem, o co chodzi. Jak mówię, nigdy nie grałem w PoE, ale na moje on gdzieś się wrąbał za szybko. Na logikę. Potwory są za silne, on za mało bije. Powinien się cofnąć, przygrindować, się uspokoić i no, potem grać. <laughs> Tak mi się wydaje.
Rozumiesz?
Zobacz. Cześć Burger King. Nie no naprawdę zjebali strasznie mele. Gdybym to wiedział, nie kupiłbym tej gry. Nie kupiłbym tej gry nawet.
<laughs>
Najlepsze jest, że tym celować nie możesz, że on sobie swobodnie po swojemu robi.
Kurwa.
Nie możesz ani w locie kierunku zmienić nic. Nie, no zaraz po prostu będzie rage quit, idziemy na Lola i nie będzie PoE. No zobacz! No człowieku, żebyś trafił, patrz, masz paczkę mobów i ty nie możesz nikogo trafić z milimetra będąc obszarowym czarem na tyle czasu. Całą grupę pojeździć tym czarem, a nie trafiasz jednego moba takiego małego, takim obszarem.
Ale nie ukrywam, jak ja słuchałem tego na off-streamie, to to mi trochę jakby dało motywacji, żeby zagrać w tym mele. Nie ukrywam, trochę mi to tak spowodowało, że no muszę się przekonać, zero tak jest, no chcę to zobaczyć, co nie? <laughs> Tak mnie to śmieszy. Dobra, go na filmiki. Mammon i dzień pełen klientek i rodzicielstwo i wychowanie. Zero komentarzy. Pierwszy, największy fan.
Ziomuś, to załatw mi takie koszulki po 2 złote, to 100 od razu kupię. To załatw mi po 2 złote takie koszulki, to 100 kupuję od razu, od ręki. Mogą być nawet takie same, nawet kupię 500, załatw mi po 2 złote.
To jest ta koszulka z tą małpą tutaj, w prawym górnym.
Od razu kupuję, bez zastanowienia. Tylko nówki, żeby były. A to już dziwne było. Witek, daj spokój, to jest mój kolega z Reala. To jest inna sytuacja. Jeszcze raz proszę do mi? Cześć, opętany. <laughs> Siema. Nie. To jest ziomuś, z którym na judo chodziłem. Nawet wam kiedyś opowiadałem taką fajną sytuację. Jak było na judo, że gościu
Braciak, z którym chodził Mammon na judo na czacie, uwaga.
20 kilo był w parze z gościem, nie wiem, 60 coś kilo. I on nim cisnął jak workiem kartofli i on powiedział, nie wstaje. To jest właśnie ten ziomuś, co powiedział, nie wstaje. Pamiętasz tą akcję, Kobla? <laughs> Pamiętasz tą akcję? Jak ci banka rzut zrobił i pierdolił już nie wstaje. <laughs> To właśnie ten ziomal, no nie? To tak fajnie, on ma taki fajny styl właśnie gadania, taki nie wstaje. <laughs> Akurat w czwartek byli dobrani.
To mi się wydaje jakiś kupiony aktor, co nie? Serio. Tak, żeby tylko potwierdził historyjkę wymyśloną.
Akurat opowiadałem kiedyś tą sytuację, ale się śmiałem z tego, ty. Jak kiedyś to opowiadałem, bo oni w ogóle w nic nie wierzą, co opowiadałem, człowieku.
Siema, siema.
Myślą, że wszystko jest, wiesz.
I co? No nie wiem, no nie gramy już w Fortnite'a, no nie? Bo... Ej, czemu jakiś klient mówi, że jego matka u mnie śpi i że ją obudzę?
O.
On jakiś jest. Ale nie ma jego matki, no co on se wpierdoli w ogóle? Jak on może swojej mamie tak mówić, ty? Teraz twierdzisz, że twoja mama jest chora na jakąś mitomanię, no gościu, ty się lecz, Lecz się, a nie swojej mamie ubliżasz.
<laughs>
Idź stąd, do widzenia. Co za klient głupi. Chyba po streamie będzie jakieś jajka robione będą.
Oho.
O, mam akurat kiełbasę, to chyba jajecznicę sobie zrobię. O, ale kozacko. Nie, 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 nie. No zobaczymy, bo mówię ci, wczoraj czy przedwczoraj
Wczoraj czy przedwczoraj? Co on tu zakrył? <laughs>
Nie, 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 nie. No zobaczymy, bo mówię ci, wczoraj czy przedwczoraj miałem taką sytuację, że jadłem coś sobie i po zjedzeniu zacząłem jeszcze szczypać ślinianki z jednej strony, no nie?
Tak, jadłem.
Napuchły mi. Tak sobie macałem to i następnego dnia też patrzyłem, czy ten i okazuje się, że mi mały guzek jakiś na grydyce wyskoczył. Taki malutki jakiś tam nad tym. I to jakąś reakcję mam, nie wiem, jakąś, nie wiem. Więc będę musiał jeszcze drugą rzecz, kurwa, sobie zbadać nagle. Już mi coś nie pasuje w tej lulu jak coś. Za szybko te tarcze daje. A ja mam zupkę chińską też jeszcze. A w tym jest problem, że w zależności tego w kogo daje. Daje w nią, ona sobie daje, daje w niego, daje, za szybko to robi. Wiesz, o co chodzi?
Jak za szybko tarczę, bez przesady, no przecież ona widzi, że ten kamyk leci. To chyba jest taka już nieosiągalna reakcja dla dziadka, kurde, jak ktoś takie coś robi. O, pokażę wam, kurwa. Mammon taką samą reakcję ma, czekajcie, gdzieś tu dzisiaj oglądałem to.
Nie no, tak jakby automatycznie mu się to robiło, nie wiem.
No, automatycznie shield.
Patrz, nie puszczam, to nie daje, a patrz, a wypuszczę w kogokolwiek, zobacz, widzisz?
O mój Boże. <clears throat>
Nie, no właśnie nie dała, <laughs> właśnie dała dobrze, bo... A skąd ty, szmacisko, wiesz, że się...
No, ciekawe. Coś pisze, ale chowa czaty.
Nie, nie, to jest szmata. 100%. No słuchaj, ja się tu kaluję, a on w linii prostej do mnie, żeby mnie tu trafić. Tu był, ale ten ward by mnie nie pokazał tu w tym miejscu. Za Patrz, tu mieli warda, a ja stałem tu.
No Jinx, no nie mogła wiedzieć, że to stoję, no za chuj stąd mnie wart nie widzi.
Czemu dalej nie ma bana za Toxic? Właśnie on <laughs> sprytnie to robi, gasi scenę, wtedy wyzywa, albo tak jak tutaj po lewo Max chowa czat. <laughs> Kurde, to jest niesamowite.
Cześć, Moczka, nie wiem. No ale ona podbiegła i skilla mi rzuciła tego takiego długiego swojego. Kurde, ile hejterek tu, szkoda, że wszystkie zajęte.
Jezus.
<laughs> I bocka, o. Tatuażyk, tatuażyk. Kurde, też to muszę taką miłą kobietkę jakąś fajną znaleźć. The only thing disabled here is your thinking. Także jak coś, to jedyna rzecz, która jest w tym momencie wyłączona, to twój mózg. I twoje myślenie, gościu. Widać, nie posiadałeś umiejętności inteligentnego myślenia. Ja to uwielbiam lejsy, te ostre, te strągi. Pycha.
No nie są ostre.
Ale u mnie się dietka zaczyna niestety pewnie od
<laughs> To jest niesamowite, że dietka się zaczyna 7 minut film i 7 miesięcy temu to samo było.
przyszłego tygodnia albo za 2 tygodnie, więc już nie będzie tak kolorowo. Kobiety to powinny mówić, że mieszkają w pannie. Jak kawaler to w kawalerce, tak <clears throat> panna albo panienka w panience powinna mieszkać. Lubiła życie w akademiku i chętnie byś tam wróciła? Oj, jakbym był twoim chłopakiem, to mi się wkurwiło takie powiedzenie.
<laughs> Jakbym był twoim chłopakiem, się za takie powiedzenie. <laughs>
Jakby kobieta mi powiedziała, że chętnie by wróciła do akademika, to bym jej pakował torbę i kazał wypierdolić. I to mówię bez kitu, w tym momencie. Czemu? No bo to by oznaczało, że niedobrze ci się mieszka z nim. Skoro wolałabyś wrócić do akademika. To znaczy, że niedobrze ci się z nim mieszka, to może czas pomyśleć o nowym facecie. Bo ja bym się wkurzył, moja kobieta, jakbym miał i by mi tak powiedziała.
No tego nie ma.
A, tam z nim też mieszkałeś. Okej. To chyba to zmienia postać rzeczy. To zmienia postać rzeczy, Patrycja, wiesz. No bo to tak zabrzmiało, że wiesz. To nawet nie wiedziałem, że możecie w akademikach mieć mieszane pokoje. To nie słyszałem nigdy o tym, widzisz. Nie mieszkałem w akademiku, więc może dlatego nie wiedziałem. Cześć, Sezania! Co tam, Nikita, słychać? Witam hejtereczkę kodującą.
Nikita.
Znowu kodziki, kodziki w nocy? Hejtereczka kodująca, no.
Co on Zawicki ma?
Nie, nie dlatego. Tak po prostu Sezania hejtereczka kodująca. Bo Cynkrofa, pyk, pyk. Wolna kodująca hejtereczka nie mająca czasu na nic. Siedząca po nocach, kodująca i słuchająca mojego pierdolenia. <laughs> Jeszcze jakby nie kodowała, to może bym ją na jako randkę zabrała, tak to hejterka kodująca, mordo. Gdzie same hejterki kodujące, pyk, pyk. Jajko przed snem. A co złego w jajku przed snem? No, mam taką fajną, chudą kiełbaskę. Sobie wkroję do tego, do jajeczniczki będzie hu, hu, hu. Ale bez kitu sobie jajeczniczkę zrobię i to taką na pół ściętą, taką, wiecie. Taką na pół ściętą, nie taką na maksa ściętą, tylko taką delikatnie ściętą, taka, żeby fajna była, idealna. Jajka są ciężkostrawne, widzisz, to ja nie wiem, to ja muszę sobie dietetyczkę znaleźć do randkowania. Dietetyczkę jakąś, kurde, o.
Do randkowania.
<laughs> Czy dużo masła? Tyle, żeby usmażyć tylko i tyle, bo ja nie jadam masła już od dawna. Mam tu dużo kobitek na czacie? No
Serio. Kurde, nie ma na to shota, ale mi się wydaje, że Mammon kiedyś ktoś napisał, czy właśnie też, czy używa, bo to dlatego mi w głowie utkwiło, bo się tak z tego śmiałem. Ktoś się zapytał, czy on używa masła do kanapek, a Mammon powiedział, że nie, nie, on nie używa, bo coś tam wyczytał, że masło jest niezdrowe, on teraz używa majonezu. <laughs> Kurwa, przysięgam, było coś takiego.
mam tylko wszystkie zajęte i hejterki, więc kiepskie materiały na kobitkę. Albo po prostu pewnie niechętne też. Wiesz, różnie to w życiu bywa. Ale lubię, jak sobie tu kobitki siedzą, czemu nie? Zawsze to coś sympatycznego. Bardzo mi miło z tego powodu, że się czujecie tutaj dobrze. Akurat nie wszystkie zajęte, mordko, ale wiesz jak to jest. Nawet jak nie są zajęte, to mogą nie być zainteresowane, albo coś tam, albo coś tam, wiesz jak to w życiu jest. Mam was widzów, dziękuję ślicznie, cieszę się, że mam was. Lubisz rozmawiać z kobietami czy z mężczyznami? Wiesz co, jeśli chodzi o samą rozmowę, to ja do kobitek podchodzę czysto koleżeńsko i dla mnie to kobieta czy gościu, to jak mam sobie pogadać, to i tu, i tu lubię sobie pogadać, wiesz. Ale to zależy też na jakie tematy, prawda? Zależy na jakie tematy. Ale mi to, powiem szczerze, obojętne. Byleby było miło. Ale no,
Ja lubię i majonez, i masło, nienawidzę margaryny. Kurde, kiedyś, ja nie pamiętam, czy to była margaryna, ale serio, było coś takiego, że na wsi chodziłem, bo on pozwolił ten sąsiad tam się bawić na podwórku niego, on tam miał jakiś traktor, co to tam było i cały byłem uwalony w jakiejś słomie, czy coś. I tego nie można było zmyć ze mnie i mnie chyba w margarynie k***a myli, czy czymś tam, serio. Pamiętam, że w czymś mnie tam myli, bo nie mogli tego wymyć, ze mnie tego. Opowieść ze wsi jak u Mamona, no. Ale serio, kiedyś mieszkałem i było coś takiego. Smażę w oleju.
żeby nie było, wiesz, ja gustuję w kobitkach, Awika. Żeby nie było, że tam jakieś ten, no nie? Ja w kobitkach gustuję. Ale nic na siłę, wiesz o co chodzi. Czasami ja nie jestem zainteresowany, czasami mogą być kobitki niezainteresowane, wiesz jak to jest.
Ale większość to i tak kobietek jest za młoda dla mnie, więc ja to bym nawet nie mógł być z kimś takim młodym pewnie.
A czemu niby nie?
Znaczy się pewnie, no wiesz, o co chodzi. No to nawet nie ma ten. Nie, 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 jak najbardziej w kobitkach gustuję, wiesz? Ale też powiem ci szczerze, nie jestem jakimś takim, żeby zaraz się na wszystkie rzucać, bo kobitki, bo to, bo tamto. To, że sobie tam, wiesz, przeświruję jarząbka, bo żeby było wesoło pod kątem, to jest jedno.
Nie, w ogóle.
Czy uważam, że przyjaźń damsko-męska istnieje? Oczywiście, że uważam, że istnieje. Ja się przyjaźnię z kobitkami i nie mam problemów z tym.
Ja to już kiedyś mówiłem na streamie, że ja uważam, że ciężko. Serio.
Ale widz to zaraz od razu myśli jakieś głupoty. Ważne to mieć luz i humor, pewnie, że tak sezonia. Tylko że jednak no fajnie by było mieć kogoś, z kimś coś budować, odkładać na przyszłość, wiesz, ja coś tam zarabiam. Więc tego, co mi się wydaje, dosyć szybko mógłbym coś odłożyć, ale nie mam po co w sumie, bo sam jestem. Mieszkać mam gdzie. Powiedział nawet aż nadto, bo mam za duże mieszkanie jak dla jednej osoby. Praktycznie korzystam tylko z jednego pokoju i kuchni, bo nie jest mi to więcej potrzebne nawet, więc to nie ten. Aczkolwiek myślałem kilka razy nad zmianą mieszkania, w sensie miejsca zamieszkania, bo jednak wiem, fajnie by było w Warszawie pomieszkać, ale z drugiej strony nie wiem, tak drogo tam na pewno jest.
O Jezu.
I ja też nie chcę, wiesz, podejmować głupich decyzji w związkach, że będę od razu z pierwszą lepszą osobą, bo to, bo tamto i się człowiek będzie się męczył.
Mammon nie będzie podejmował żadnej złej decyzji, on zrobi wszystko idealnie. No, zobaczymy. Trochę poczeka. Wydaje mi się, że całe życie czekał.
A to z miłością się będzie męczył, a to czym jeszcze.
Nie, no powiem tak, no nie da się zrobić wszystkiego idealnie, serio, jak chodzi o takie związki, jakąś tam kobitkę, to jest niemożliwe. Nie da się, po prostu się nie da, serio. To musi być metoda prób i błędów. Ja tak uważam. To nie da się tak idealnie, tak jak on chce, że jest babka i ona do końca życia, do śmierci będzie z tobą. No nie wiem. To nigdy nie jest pewne, nigdy.
Ja nie będę na jakichś portalach szukał. Stary, ja nie jestem desperatem.
<laughs>
Nie o to chodzi. Ja szukam po prostu kogoś odpowiedniego, odpowiednich zainteresowaniach, z odpowiednim poziomem mózgu, inteligencji, wiesz, o co chodzi, a nie będę po jakichś portalach szukał jakichś klientek, co widziały więcej niż pisuar, człowieku. No mnie nie pojeb jeszcze, stary. Te wszystkie laski praktycznie portalowe to się ruchały prawo i lewo, człowieku, już tyle razy, że ja to pierdolę, człowieku. Takie coś. No to cieszę się, mordeczko, że ty miałeś szczęście, tobie się udało. Ja nie zamierzam, no. To nie dla mnie takie coś. Poza tym ja nie idę na łatwiznę. To, co ma odpowiednie zainteresowania, nie wiem. Chociażby to, że Nie, no ja rozumiem, że są przypadki takie, że się udaje, no ale ja nie zamierzam, wiesz, ja już widziałem kiedyś portali i mi dziękuję. Ja widziałem, co na tych portalach goście do klientek.
A Mammon na kseracie?
I shall try. 8 seconds. 6, 5, 4. No, shit, man, he's too tanky. Kind of when he's so tanky.
Już też widziałem, co jakie ja miałem wiadomości na Instagramie, zanim zablokowałem od klientek i ja dziękuję. Mówię właśnie tej kostki, ale z drugiej strony praktycznie wszystkie osoby o podobnych zainteresowaniach są w ode mnie i dlatego nawet nie próbuję nic.
To tak się wszystko nie łączy to, co on mówi, że to jest hit, co nie? Bo on mówi tak o, że no to nie może być młodsza, to nie może być młodsza ode mnie, jakaś młoda dziewczyna nie może być. Ale za chwilę mówi, no ona musiałaby grać w Lola, tu oglądać Twitcha i tak dalej. No kurde, to tak się... Nie wiem. Babki w jego wieku nie robią tych rzeczy, co on teraz robi. Jedyne takie babki, co robią to, co on, typu jakieś granie w Lola, oglądanie Twitcha, to właśnie te młodsze, no a tylko taką opcję, no on tego nie widzi, <laughs> kurde, czy nie? Gdyby u niego się pojawiła jakaś kobitka i by nie wyszło, rozstaliby się, to jestem na 100% pewien, żeby po niej i tak jechał, że dziewczyna by sięgała po ostateczności, typu pozew o zniesławienie i tak dalej, no. To by się źle skończyło. Jak już jakimś cudem by to serio by miało miejsce, to by tragedia by była.
Poza tym nawet w sumie jak, nie wiem, był z taką dziewczyną, co ma, nie wiem, 24, 25, 28 lat, nie wiem, cokolwiek, to i tak ona pewnie by się znudziła tym wszystkim z czasem.
Co to za tekst? Nawet jakbym miał jakąś 24 lata, 25, to i tak by się znudziła z czasem. On już to wstępnie to nawet nie ma co próbować, bo on to już wie. <laughs> Nie, no co to za podejście?
Se młodszego znalazłam, na jej dziadek. Ale nie zamierzam trzymać kogoś przy sobie sianem.
Dziadek? <laughs> Dziadek.
Nie w moim stylu. Kobietą z neta? Nie wiem, ja się z każdą kobietką umiem dogadać. Nie wiem, to widzowie pytają, czemu taka ładna jesteś. Chyba jej psycha pękła. Jak miałem 20 lat, nie myślałem o niczym po prostu. Kobitka, rucha, komputer, imprezy.
No dlatego mówię tej kotki, dlatego też nie biorę pierwszej lepszej kurwa na ten i nie ten, bo to nie ma sensu. A co mi się na przykład powiedzmy coś spodoba w jakiejś klientce, to jak ją obserwuję, to zawsze jakiś red flag się pojawia.
Oh.
I
Nie no, mówi gościu, co kurwa, ani jednego red flaga. Idealny człowiek. <laughs>
Czy wtedy były lepsze kobietki niż teraz? Może mniej miały głupot w głowie, bo nie było tyle rzeczy dookoła. Nie było tyle internetów. Jak internet był, to nie każda miała osoba, więc raczej, wiesz, inaczej myślały. Nie miały dostępu do tych głupot takich też. To red flag siedzenie przy kompie 24/7? Czy ja wiem? Ja bym tego tak nie powiedział, jeśli chodzi o to. Nie, wiesz jaki mox, na pewno jakbym miał kobitkę, to już wtedy bym układał czas pod nią sobie, tak jakby, no bo ja mam ten przywilej taki, tak? Że mogę sam sobie
Dla Mammona to nie jest red flag, jak babka siedzi 24 godziny przy kąpie.
decydować co, gdzie, kiedy i z kim robię. Więc wtedy bym pewnie sobie pod spędzanie czasu z kobietką kminił coś, tak, żeby było, bo chciałbym coś budować. Ale teraz nie mam żadnej kobitki. Nie ma żadnej nawet w pobliżu, jak widzisz. Czego bym nauczył moje dziecko, czego ciebie nie nauczyli? Nie wiem, mnie rodzice bardzo dobrze wychowali. Mnie rodzice bardzo dobrze wychowali. Potrafię zachować się w gościach, potrafię zachować się w instytucjach, potrafię zachować się w miejscach publicznych, potrafię zachować się przy stole, potrafię zachować się w restauracji. Nie wiem, wydaje mi się, że jestem dobrze wychowany. Zawsze nie jest w 100% idealnie.
W restauracji. <laughs>
No oczywiście, że nie. No może odżywiania bym, o, może odżywiania odpowiedniego. Ja bym był pewnie bardziej pobłażliwy dla mojego dziecka niż dla mnie był, powiedzmy,
O, jeszcze dziecko będzie zara.
u mnie tata na przykład. A czy chciałbym ze swoją kobietką streamować? No pewnie jakby była streamerką, to pewnie byśmy razem streamowali, coś by sobie nawzajem człowiek pomagał, wiadomo, ale nie wiem, mordo, mówię, ciężko znaleźć kogoś, kto rozumie internet, kto by rozumiał, umiał się w tym odnaleźć, kto by miał w ogóle podobne zainteresowania, wiesz.
Jezus Maria.
Także ja to pewnie, mordeczko, to ja to będę singlem do końca życia i tak to przynajmniej wygląda na chwilę obecną.
O, fajny odcinek, bardzo fajny, bardzo fajny.